27 maja w Czajkowie odbyła się uroczysta sesja Rady Gminy zorganizowana z okazji 35-lecia odrodzenia samorządu terytorialnego w Polsce. Wydarzenie to stało się nie tylko okazją do podsumowań i refleksji nad dorobkiem minionych lat, ale przede wszystkim do wyrażenia wdzięczności osobom, które miały realny wpływ na rozwój gminy. Podsumowania dorobku samorządu dokonał wójt Henryk Plichta, sprawujący tę funkcję nieprzerwanie od 2006 roku.
W tym roku mija 35 lat od uchwalenia ustawy o samorządzie terytorialnym i przeprowadzenia pierwszych wolnych wyborów samorządowych. Od 35 lat potwierdzamy w praktyce nasze prawo do tego, by tworzyć wspólnotę ludzi wolnych, decydujących o swoim własnym losie w sposób dojrzały i odpowiedzialny. Położyliśmy kamień węgielny pod lepsze jutro kolejnych pokoleń w myśl zasady nic o nas bez nas, wytrwale budujemy nasz wspólny dom. Historia gminy, jej zmian ustrojowych to historia jej mieszkańców. To opowieść o ludzkich losach składających się na nasze dziedzictwo. To zarówno historia tych, którzy mieszkają w naszej gminie od pokoleń, jak i wielu nowych mieszkańców, którzy osiedlili się tu w ciągu ostatnich 35 lat.
Wójt przypomniał, że pierwszym włodarzem po odrodzeniu samorządu był Stanisław Łuszczek, który pełnił funkcję w latach 1990-2006. Wówczas powstały pierwsze kluczowe inwestycje: drogi, sieci wodociągowe, gimnazjum, stadion sportowy czy garaż OSP w Czajkowie. Zrealizowano także budowę traktu kaliskiego oraz hali sportowej i boiska Orlik. Kadencja 2014-2018 okazała się przełomowa pod względem rozwoju infrastruktury drogowej. Wykonano wtedy blisko 12 km nowej nawierzchni. Wybudowano parking przy cmentarzu, kompleksowo zmodernizowano urząd gminy, a jednostki OSP w Czajkowie i Mielcuchach otrzymały nowe wozy strażackie. Równocześnie rozpoczęto przygotowania do budowy nowego przedszkola, m.in. poprzez zakup działki i opracowanie dokumentacji projektowej. W ostatniej kadencji 2018-2024 gmina zrealizowała wiele inwestycji o charakterze proekologicznym i społecznym. Zainstalowano 136 paneli fotowoltaicznych i 94 kolektory słoneczne, wyremontowano ponad 32 km dróg asfaltowych, a także pozyskano znaczne środki zewnętrzne na budowę nowoczesnego przedszkola z oddziałem żłobkowym oraz nowej siedziby Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. W Czajkowie przeprowadzono gruntowny remont szkoły podstawowej, w Mielcuchach otwarto klub Seniora Plus, a modernizacja stadionu sportowego w Czajkowie za blisko 2 miliony złotych nabrała tempa. Jak podkreślił wójt, tylko w latach 2009-2024 gmina pozyskała blisko 50 milionów złotych dofinansowania z różnych źródeł zewnętrznych.
Skalę rozwoju najlepiej obrazuje porównanie budżetów. W 2006 roku wynosił on 5 milionów 700 tysięcy złotych, z czego 700 tysięcy złotych przeznaczono na inwestycje. W 2023 roku było to już 31 milionów złotych, z czego aż 16 milionów stanowiły środki na rozwój gminy. Wzrosło również zadłużenie z niespełna 500 tysięcy złotych do 2 milionów 400 tysięcy złotych, co jak zaznaczono jest naturalnym skutkiem rosnącej skali inwestycji. Był to też czas na snucie planów na przyszłość. Wójt zapowiedział kolejne działania inwestycyjne. W centrum Czajkowa trwa gruntowny remont drogi powiatowej. Kontynuowane będą również prace termomodernizacyjne w Domu Nauczyciela oraz Klubie Seniora Plus w Mielcuchach. W planach jest także utworzenie nowoczesnej strefy sportowo-rekreacyjnej przy przedszkolu w Czajkowie z torem typu pump track i strefą street workout. Czajkowski samorząd planuje też rozbudowę remiz strażackich w Klonie, Mielcuchach i Muchach oraz zakup nowego samochodu dla OSP w Czajkowie. Uroczystość była okazją do podziękowań. Wójt Henryk Plichta dziękował wszystkim osobom, które na przestrzeni lat angażowały się w rozwój lokalnego samorządu. Szczególne słowa uznania skierowano do byłego wójta Stanisława Łuszczka oraz przewodniczącej Rady Gminy Haliny Lubońskiej, których nazwano pionierami idei samorządowych na terenie gminy Czajków.